Dzień dobry, albo dobro jutro po chorwacku, bo <laughs> jeszcze jest czwarta trzydzieści. E, Stałem wcześniej ze względu na to, że chcę nagrać e, sceny, które zobaczycie na końcu tego filmu. Jest to taki mini vlog dzisiaj, e, także oglądajcie do końca. E, idę na ujście Neretwy, spróbować nagrać wschód słońca nad ujściem Neretwy, nad doliną Neretwy. E, wychodzę dosyć wcześnie, bo mam piętnaście minut do celu e, i chcę przygotować cały sprzęt. GoPro, kamery, może pójdzie i dron do powietrza, zobaczymy. Aplikacja mówi, że wschód słońca jest o piątej pięćdziesiąt trzy. Próbuję nagrać i ten Blue Hour, co zaczyna o piątej jedenaście. Te sceny są takie trochę tajemnicze, takie cinematic, także zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. To chodźmy na ujście Neretwy. Jest zupełnie ciemno. Jedynie co świeci jest port, bo jest otwarty dwadzieścia cztery siedem. A to nie tylko ja nocą wychodzę pracować. <laughs> Jest tutaj jakiś statek. Wygląda, że se łowi ryba nocą. Ewentualnie, że jest to jakaś kontrola wodna. Nie wiem, bo jest tak ciemno, że nie widzę. Ewo, dron stoi gotowy. Trochę wieje, także zobaczymy, jak to wszystko pójdzie.
Perform a safety check before you fly.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak spałeś, dobrze? No, musiałeś rano wcześniej stać, żeby zdążyć dzisiaj do jedzenia. To chodź, to chodź, nie będę przeszkadzał.
Przynajmniej jeden dzień swoich wakacji spędzonych w Dalmacji spróbujcie stać wcześniej, tak o piątej, pół do szóstej. Ta cisza, ten spokój. Morze ma inny zapach rano, czuć go tak lepiej, e, ptaszki śpiewają, mewy się już kucą. E, ewentualnie kogo możecie spotkać jest rybaków, którzy wracają z nocnego łowienia, żeby wam sprzedać świeżą rybu rano. Ewentualnie sprzątaci ulic, dla was czyszczą ulice, żeby znowu było czystu-, czyściutkie. Ale nie ma nikogo, nie ma tłumu, nie ma turystów. Faktycznie zażyłem tych momentów już dużo i ewo teraz po prostu musiałem wstać wcześniej, żeby znowu te momenty dożyć. Ze względu, że jest koniec kwietnia, nie jest ani tak zimno rano, ale te, te momenty, te widoki, o proszę, patrzcie. Jestem tutaj sam, dwa kampery są tam zaparkowane, ale ludzie jeszcze śpią, także niesamowite. Tam daleko, daleko widać, że pierwszy prom do Trpnju popłynął. Porobiłem mi parę fajnych zdjęć, także możecie na naszym Instagram profilu zobaczyć wszystkie zdjęcia. Często dodajemy i różne posty, e, które nie dajemy na przykład w filmikach. Także zaobserwujcie nasz Instagram profil, bo dodajemy tam różne reelsy i filmiki i przydatne informacje. Też mamy Facebook i mamy Facebook grupę Prawdziwa Chorwacja, gdzie się zbierają ci prawdziwi miłośnicy Chorwacji i pomiędzy, pomiędzy sobą się dzielą różnymi informacjami na temat Chorwacji, podróży po Chorwacji. Także przyjdźcie do grona naszych e, miłośników Chorwacji i możecie się z nami dzielić o informacje albo dowiedzieć się coś więcej. Święty Ilija się znowu obudzi w chmurach dzisiaj, a wygląda, że ani nad Potomje nie jest lepsza sytuacja.
Dzień nad Doliną Neretwy se obudził. Słońce było by tu gdzieś, jakby nie było zachmurzone. Mam nadzieję, że nas chmury poczęstują z trochę słońca dzisiaj. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinku. Dziękujemy wspierającym za wspieranie kanału. Niektóre sceny bez naszych wspierających tą filmu by nie powstale, a to są te sceny nagrane dronem. Teraz wam se pokazują dwa filmiki, kliknijcie na jeden z nich i do zobaczenia w następnych odcinkach.